Witam wszystkich serdecznie z tej strony Kosciej. Dzisiaj jest 27 stycznia, jest łaźnia na 8.5, właśnie rano wchodzimy. Jest ze mną kilka osób, nie będę wymieniał po nikach, bo jest ich za dużo. Przywitajcie się wszyscy.
A.
Elo.
Są osoby, są.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Chciałem pozdrowić Belorda, najlepszego maga na serwerze.
Siema, siema.
Ej,
Ja również.
No chodź.
on mi pisze, żebym wstał, no to ja mu napiszę, a ty kurwa wąchaj i chodź.
Uuu, jak ty agresywny jesteś.
Roman.
Mało tu ludzi dzisiaj coś.
Ej, jak gdzie jest Bel?
Mało?
No mało.
No właśnie mało i Belorda nie widzę.
Co ty
Kurwa, u mnie
Tak mnie...
gadasz?
ciemno w pokoju, gram bez światła i nie wiem, gdzie jest X. O dobra, już widzę.
Nie naciskaj, bo umrzesz.
Dobra, cyca bije. Dwa kroki zrobił tancem, pozdrawiam.
A dobra, Belorda widzę, bije się.
O, Pitur zrobił sobie pożyczkę, spłacił.
Jak mnie jakiś tropiciel zabija 8-5, nie wiem kto to jest, ale klątwę ma normalnie.
Kurwa, ja...
I zobacz.
Jakiś koksu.
Ta.
O.
Cycu tancem dwa kroki zrobił, lamus.
O. Przyszedł
Jak tu jest ten Tekusin, to jest mój pogromca, gościu.
Ty uciekaj przed nim.
jakiś tant 8,
No.
jakiś tant 8-3 przyszedł pod łaźnię i mówi ten.
Oj.
I pyta się, czemu Boga dam.
Dobra, mam maga 8-3.
I nie zdążył wejść, czejcie. Kurwa.
Ale jesteś. Normalnie.
Roman. Dziękujemy.
Pełen podziw, pełen podziw.
Ja go biję bez przeklętej nawet.
Dziękujemy ci.
Ty patrzysz, z kim ty patrzysz?
Ja?
No.
Z wypalonym kozakiem, nie wiem, kto to jest, ale biję bez przeklętej, bo szedłem na łaź bez przeklętej.
To jest Marcin.
Uuu, to padniesz.
Chuj tam, nie mam przeklętej. Może wygrać.
Ale tu mało, mało osób tutaj.
No mało.
Ja stoję, bo mi się biega nie chce.
Marcinowi brakuje jednego kamienia do zbroi. Tam dwóch.
To kupi akurat za PSC ta pewnie.
Ty, czemu ty ta Livi jest w tych marzycielach?
To tutaj stoi tak.
No.
Dobra.
Zabijcie tego Tekusina, ja się obawiam tego gracza.
A gdzie to jest?
Ja biję Belorda, ale już mu dotyk wbił.
Ja nie wiem czemu.
Overlast?
Ja tu
To kto to jest?
To jest Hejser.
Aha.
To nie jest Hejser, to jest Neymar. Koronka 60.
Przepraszam, dwa razy.
Tak.
Dwa razy.
Ja i tak wypadam, bo nie wziąłem, a nie, może nie wypadnę. 7% ma do mnie.
Jak Belord ma podwójną ARK i nie ominę, to też wylecę.
Rejter, uważaj na Lili.
To nieźle. A Lili to w Marzycielach jest?
Mhm.
No jak?
To ty gadasz.
Tarmuski.
Jak ja też do Marzycieli idę. W niedzielę.
Hełm z Aliasa to jest kozak set. Ja bym się bał.
Jak tarmuski ktoś ma, to ja go nie biję, bo to jest za silna legenda.
Jakiegoś overlasta bije, kto to jest.
Jak ja padam z cukrem, ja padam.
Dobra, Belord wyleciał.
Ja padam z cukrem.
O.
Mu on CBK i 4 dotyki.
Mhm.
Pozdrawiam Bellorda.
A też?
Padłbym, ale CBK dostał i ominąłem mu ARK.
Belord najlepszy mag.
No tak się leszczy bije właśnie.
Oj.
Napisałem mu, że pozdrowił granat.
Ale padam.
Aha, co jest? Ochrona żywiołu.
Ja wyleciałem z cukrem.
To a gdzie jest Solaris?
Kości, a ty ubiłeś go?
A ja ubiję tego, ubiję drugiego.
O, jak mnie ten Tekusin dobija, jak umrę, to gościu łamie komputer na pół.
No to Kodzi, weź tego cukra, bo ja nie mam pod niego, nie zdążę przyłożyć, jeżeli możesz. Na dole jest.
Aha.
Wypatrzcie na kamerę, jak ja wam pokażę teraz.
Weź cukra.
Nie tak nie patrzę.
Zapewne z nim padnę, no ale trudno. O, już dostaję w pizdę.
Zobaczcie sobie tą walkę, co wam teraz pokazuję.
O, już zamrot, o, już CBK po ORC jestem.
Zapisz.
<laughs>
Ty, no ledwo go zabiłem znowu. No weź, o co chodzi z tą grą?
Redhu. Czekaj, bo ja chcę wziąć tego. Lili.
Jak ja już wyleciałem.
<laughs> Musisz ulepszyć EQ, Redhu.
No chyba ta, ty.
Otoli?
Dzięki, że kazaliście mi cukra wziąć.
To się nie da walczyć. Ja biłem z cukrem.
Padłeś?
No nie.
Ja biłem z cukrem i padłem, bo mu CBK i 5 dotyków.
Ja cię Kodzi, serio.
Dostałem CBK gościu i od razu po RC byłem.
A ja dalej błoga rzucę.
Idź z tym magiem gościu, tarmuski za silny.
Cukier mnie leje.
Zaraz go wezmę, czekaj.
O, już klątwa na start.
No ja z Lili wygrywam, 100% zostawi chyba.
Uważaj, uważaj, bo go magiem ubijesz ty.
Ubiję go. Postaram się go ubić.
Ja go ubiję, zaraz bijam niego.
A ty, Statusz, ty miałeś go brać, ty już wyleciałeś, czy co?
No zabił go, nie?
No, jak ja nie padłem, bo była CBK i 5 DA.
Aha.
Redhu jest...
Ja pierdolę, jeszcze ruchu nie miałem, jemu do już mam 40 parę procent. Ile jest?
Redku, może ty masz ochotę go wziąć?
Tak, kur... Kogo? Cukra?
Delwi padł.
Cukra, no.
Jak on? On za silny dla mnie chyba. Widzisz, że ja umieram od gówna jakiegoś.
Pierdol. Jak ty masz ponoć Redku 4 pierki na zmianę, to ty nie dasz rady.
No ale no cztery pierki, a ja tarmuski muszę kupić, bo nie mam i a widzisz, jak cebeki wchodzą.
A, dobra, dobra, dobra. Zwracam honor.
Śmiały padł.
Dobra, idę.
Redku, weź tego kierownika Redkusia, jak możesz, czy nie?
No. Kierownika, mówisz?
Wiecie, jaką piękną walkę z cukrem miałem?
Weź cukra ktoś, bo mnie będzie biła, ja nie mam seta teraz pod niego.
To ja biję tego kierownika tam, ktoś chciał.
Idę do Tologii, do Sakonu ubić.
To niezłe dymy widzę.
O, jak ten Redkuś gierkę ma, to chyba zgon następuje.
Dobra, mam cukra, ale zdążyłem HQ pod niego założyć pod unik. Zobaczymy, jak to będzie.
Co ty, na tancach się pod unik ubierasz?
Pod tropa.
Tropem bił.
A, tropa.
Zobaczcie sobie walkę.
Ale tak zwykle te pewnie uniki nie posiadają zbyt dobrze, motywu.
Też go biłeś?
O, Saliti, ile ty hitów miałeś, ty!
Ja nie mam ruchu, jak zwykle.
Ile tam jest? Bo nie widzę walki.
No, aż zero.
Jak on zbrojki nie ma.